Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak zrobić letni deser truskawkowy. Sezon na truskawki właściwie się już powoli kończy, ale spróbujcie, może jeszcze uda Wam się kupić. Na początek musimy truskawki zmiksować. Możemy to taką żyrafą albo w inny sposób. Dodajemy pozostałe składniki i miksujemy. Ja miksuję w garnku, dlatego że za chwilę będziemy podgrzewać tą naszą masę. Trzeba dobrze wymieszać i podgrzewamy, aż masa zgęstnieje. Następnie potrzebujemy folii spożywczej. Tą folię dobrze dociskamy, aby przylegała do naszej masy, by tam woda się nie gromadziła, by nie wysychała ta masa. I kiedy to już zrobimy, to odstawiamy to do ostygnięcia. Zróbcie to starannie. Kiedy masa stygnie, ubijamy śmietankę na sztywno. Ja miałam śmietankę trzydziestkę szóstkę, ale myślę, że z trzydziestki też dobrze się ubije śmietanka. Teraz zdejmujemy już folię, kiedy masa przestygła. A zanim połączymy masę truskawkową ze śmietanką, to troszeczkę ją musimy rozbić mikserem. Teraz już nie będzie problemu, żeby to ładnie wszystko połączyć i wymieszać. Ja dodałam masę truskawkową do śmietanki, dlatego że ta w tamtym pojemniku jest mi wygodniej potem wszystko zmiksować. Wy możecie zrobić to odwrotnie. Tak naprawdę to nie ma znaczenia. Przez chwilę miksujemy obydwie masy. Patrzymy, czy dobrze się wszystko połączyło, wymieszało. Taką ma konsystencję.
Teraz przekładamy do rękawa cukierniczego. Albo niekoniecznie, możecie też po prostu łyżką wyłożyć do pucharków, do jakichś salaterek, w której przygotowujecie deser. No i to właściwie jest już wszystko. Dekorujecie według uznania. I oczywiście życzę wszystkim smacznego.